Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jestem z Marcelem, jesteśmy w Willi Toskanii, czyli e, włoskie smaki na Podhalu. Marcel dzisiaj będzie nam pokazywał, w jaki sposób prosty pokroić te oto proste warzywka.
Tutaj mamy pieczareczkę, mamy cukinię. E, pokażę Wam, jak używamy noża. Oczywiście ostrego noża. E, jak ustawiam sobie palce, jak to wygląda. Oczywiście pokażę Wam to dosyć szybko. Pewnie na początku e, sugeruję jednak robić to powoli, e, systematycznie się rozwijać i, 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 i rozkręcać w tej kwestii.
Świetne słowo, systematycznie się rozwijać.
Dobra, to tak. Oczywiście ostry nóż to podstawa. E, z drugiej strony na pewno rękawiczki, tak ze względu na to, że, że mamy ten okres covidowy. E, poza tym, no wiadomo, dbamy o czystość. E, układamy sobie nóż w ten sposób.
Dokładnie. Mhm, ja tylko pokażę tak z bliska.
Proszę może zbliżenie, może bardziej od góry, to będzie widać.
Ok. Czyli kostki jakby do siebie skierowane.
Kostki do siebie, w ten sposób mamy palce, mamy ten taki luz. I sugeruję na początku, mówię, yy, używać tego noża bardzo powoli, poćwiczyć sobie nawet na sucho, żeby, żeby wejść po prostu w tą taką rutynę, wprawę.
Dokładnie. Mhm. Świetny pomysł.
Yy, ćwiczenie na sucho jest w porządku, też je stosowałem kiedyś, wiadomo, każdy się uczył.
Ćwiczenia na sucho. To jest świetny pomysł. Każdy się uczy.
E, sugeruję na sucho, ponieważ te palce wyglądają zdecydowanie lepiej, e, jeśli uczysz się w ten sposób, nie uczysz się tak jak ja na błędach, czyli po prostu na częstym zszywaniu sobie palców.
Ok. Ok. No to przejdźmy do, do prostych jakichś czynności związanych z tnięciem e, pieczarki.
E,
Tutaj mamy pieczarkę. Wow. Robisz to niesamowicie szybko.
mówię, to jest kwestia praktyki.
No i ostrego noża chyba.
Proponuję i ostrego noża. Proponuję sobie zacząć powolutku. Robimy ten ruch taki płynny, taki e, lekko zaokrąglony, tak żeby ten nóż po prostu pracuje sobie na desce, a, a my sobie w ten sposób kroimy.
Mhm. Genialne.
Zresztą to widać, bo po tym jak poćwiczysz, spójrz na mnie proszę, jak poćwiczysz, to jesteś w stanie tego, to robić bez...
Czy... Tak, idzie po prostu. Mhm. Tak. Niesamowite. Czyli Marcel po prostu patrzy tutaj na mnie i kroi wszystko w mgnieniu oka.
Powtórzę jeszcze raz. Mówię, lata praktyki i, i jesteś w stanie robić to w ten sposób.
I jak myślisz, że osoby oglądające to po jakim czasie będą mogły dojść do takiej perfekcji?
Myślę, że przy, przy treningu, przy tym jeśli robisz to każdego, każdego dnia, przy robieniu nawet zwykłego obiadu, po prostu sobie trenujesz, to myślę, że w ciągu miesiąca jesteś w stanie, może nie do takiego poziomu, że patrzysz komuś w oczy, ale jesteś w stanie przykroić zdecydowanie szybciej, co ułatwia ci, e, oczywiście nawet takie gotowanie domowe typowo.
Tak. Jasne. Okej.
No mówię, zaskakujesz kobiety. Świetnie to działa na kobiety, jeśli patrzysz jej w oczy, a jednocześnie przygotowujesz posiłek.
Dokładnie, o to chodzi, o to chodzi. Ja przepraszam was, że tak trzymam po prostu połę tutaj kurtki, ale mamy jeden mikrofon e, dzisiaj tak trochę z lotu. A powiedz mi, Marcel, ty to tutaj sobie krój i tak dalej, pokazujemy to cały czas. Powiedz mi, czy mm, Warzywo musi być suche, mokre. Czy to ma jakieś znaczenie?
Mm, jeśli chodzi o, o, o warzywa, no wiadomo, trzeba je najpierw umyć.
Zauważyłeś to?
No, najczęściej są tak czy tak wilgotne, więc tutaj nie ma tu kwestii tego, czy, czy, czy one będą mokre, czy nie, no ale wiadomo, że ze względu na tych, że, że, że kupujemy gdzieś warzywa najczęściej w dyskontach, jeśli, jeśli robimy to e, w taki sposób domowy, wiadomo, że my mamy do jednak dostawców, którzy dbają bardziej o, o tą czystość, ale w momencie w dyskontach, no to wszystko trzeba płukać i dokładnie myć.
Okej. Mhm. Czy nie ma tutaj zna- nie ma znaczenia? Jasne. Mhm. Jasne. Tutaj już wcho- tutaj już wchodzimy w takie kwestie. Pokaż nam jeszcze, jak tutaj chyba cukinia, tak?
Mhm, teraz cukinia.
Cukinia, niesamowite.
Robimy świetne gnocchi z cukinią, właśnie bardzo prosty, prosty przepis, ale no musi być pokrojona cukinia w tym czasie. Dokładnie.
Powiem wam, że ten odcinek jest kręcony z marszu i Marcel zapowiada się na nową gwiazdę na YouTubie. Marcel, no to super, dziękuję ci bardzo za te proste tajniki.
Bardzo proszę.
Myślę, że to będzie przydatna wiedza dla każdej nowej osoby, która planuje tam upichcić, jak to powiedziałeś, dla swojej kobiety, bo to robi tak naprawdę niesamowite wrażenie.
Niesamowite wrażenie.
Super, dzięki.
Także nie trzeba być super profesjonalnym kucharzem, żeby, żeby robić tego typu rzeczy.
Dzięki, Marcel.
Bardzo proszę.
Pozdrawiamy z Zakopanego i zapraszamy do Willi Toskanii na ulicy Sienkiewicza, przepraszam.
Sienkiewicza.
O innym wieszczu chciałem powiedzieć.
<laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.